Witajcie widzowie, Kristov z tej strony. Zaczynamy naszą przygodę z Fishing Planet. Jest to darmowa gra dostępna na Steamie. No nie ukrywam, że warta uwagi. Jeżeli ktoś lubi klimat wędkarski, wędkowanie w typie takim, powiedzmy sobie, bardzo realistycznym, to naprawdę ze szczerym, ze szczerego serca, z czystym sumieniem mogę Wam grę polecić, bo jest no mega fajna, mega wkręcająca i bardzo, bardzo realistyczna. Nie? Także ogólnie rzecz biorąc, to jest pierwsza, pierwsza w sumie jedyna gra wędkarska, w którą gram. Do, do tej pory wydawało mi się, że taki trochę nie mój klimat, żeby, żeby yy, grywać w gry tego typu. <laughs> Tak? Jedyne doświadczenie z wędkarstwem to miałem czy to w Red Dead Redemption, yy, gdzie można było powędkować, czy w Assassin's Creedzie, to, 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 czy, czy na five M-ie w G T A, tak? Także <laughs> takie były, takie były moje doświadczenia. Zrobimy sobie taki, taki poradnik podzielony, podzielony na części. Także zaczniemy może w części pierwszej od ogólnego jakby wskazania poszczególnych tutaj możliwości, poszczególnych zakładek, tak? Także pokażę Wam, jak wygląda interfejs gry i na co zwracać szczególną uwagę. Po wejściu do gry jesteśmy na ekranie głównym, który mamy podzielony tak naprawdę na zakładkę globalną, gdzie widzimy tak naprawdę możemy wybrać sobie z całego świata w wybranych lokalizacjach miejscówkę, na której chcemy wędkować. Początkowo mamy do dyspozycji jakby od pierwszego poziomu lokalizację Samotna Gwiazda. To, to jest tak naprawdę najtańsze, najtańsze łowisko. Standardową, podstawową licencję mamy nieograniczoną, także na początek, na początek yy, Samotna Gwiazda jest jak znalazł, tym bardziej, że to jest fajne miejsce na yy, farmienie kasy i expa, ale o tym, ale o tym później, tak? Mamy tak, mamy yy, lokalizację, którą mamy wybraną, możemy sobie wejść, tutaj mamy opis yy, miejscówki ze wskazanymi zawodami, turniejami. Mamy prognozę pogody, to jest bardzo ważna, bardzo ważny element interfejsu. Możemy go też odpalić, jakby tą prognozę pod klawiszem T jak w trakcie jakby połowu, tak? Czyli jeżeli już będziemy na łowisku. I ta prognoza pogody nam pokazuje ilość brań, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, No staramy się łapać, łapać ryby, wędkować no, w takich momentach, w, w takich, w takich porach dnia, w których ten wykres jest najwyżej, tak? Także najlepiej, najlepiej tutaj akurat na przykładzie samotnej gwiazdy i prognozy, najlepiej wybrać sobie na przykład godzinę siedemnastą. Nie róbcie, nie ustawiajcie sobie tutaj na maksymalny poziom wskazany na tym wykresie, tylko, no, tylko gdzieś tam mówię siedemnasta, osiemnasta godzina, kiedy tak naprawdę możecie się rozstawić, znaleźć miejsce, tak zacząć rzucać i wchodzicie tak naprawdę w ten etap yy, największych brań, największej intensywności, tak? Ogólnie rzecz biorąc mamy też tutaj inne parametry, takie jak temperatura, temperatura wody, prędkość wiatru, kierunek wiatru, yy, no i prognozę dla poszczególnych, dla poszczególnych dni. Yy, mamy gatunki ryb, także póki jakby nie wyrobicie sobie takiego doświadczenia, nie będziecie wiedzieć na co ryby, jakie ryby na danym łowisku, jaka ryba jest, czy wchodzicie na nowe łowisko, to na przykład wybierając sobie tą samotną gwiazdę, tak, wchodzimy na gatunki ryb i mamy tak naprawdę wykaz ryb, które możemy na tym, na tym akwenie spotkać, tak? I każda ryba tak naprawdę jest opisana, tak? Czyli mamy na przykład basa, bas bierze, jeżeli mowa o yy, przynętach naturalnych, to mamy pianki, białe robaki, larwy, ochotki, małe żywce. Jeżeli łowimy na przynęty sztuczne, czyli na przykład na spinning, to mamy blachę nano, nano obrotówka, gumka, twister. To jest taki pokrótce opis, tak? Czyli jakie, jakiej wielkości ryby na danym akwenie występują, tak? Czyli jaka jest średnia czy, czy, czy maksymalna długość danego, danego typu ryby, danej ryby, no i jakie, jakie wagi występują. Także do takiego, jakby bazując na, tą info-, na, na, na tej informacji, no to możemy jakby zrobić sobie przegląd ryb i dopasować sprzęt do tego, co, co aktualnie chcemy łowić, czy co może nam się, yy, może nam się złapać na, yy, na danym yy, akwenie, tak? Następnie mamy licencję, tak? I teraz tak, ogólnie rzecz biorąc, polecam, jeżeli pozwo-, pozwalają Wam na to środki, yy, wykupywać licencje zaawansowane. Dlaczego? Na licencji zaawansowanej to Wam pokażę na przykładzie innego łowiska. Na przykład weźmiemy sobie Skalne Jezioro i teraz wejdziemy na licencję. Tutaj akurat licencji nie mam. I teraz tak, podstawowa licencja yy, no jest z, z dużymi ograniczeniami, czyli tak naprawdę możecie sobie łapać, tak, możecie wędkować, ale teraz tak, tutaj akurat są ograniczenia dla pstrąga medalowego, czyli musimy go wypuścić albo ryzykujemy karą za wsadzenie do siatki ryby, na której nie mamy, na którą nie mamy pozwolenia. Tutaj mamy łososia, tak, medalowa unikat, złoty pstrąg z Colorado, medalowa unikat, czyli tych ryb nie możemy, nie możemy wziąć. Więc jeżeli by nam się zdarzyło, że takiego, y, takiego potwora wodnego złapiemy, no to trochę lipa, tak, no bo musimy go, czy powinniśmy go, go wypuścić. Nie możemy też w nocy poławiać, tak, także no to, to, to takie powiedzmy sobie ograniczenia. Licencja, licencja podstawowa za jeden dzień kosztuje trzysta, natomiast jeśli chodzi o licencję zaawansowaną mamy sześćset, czyli no to też tak naprawdę trzeba przemyśleć, czy nam się to opłaca, tak. Yy, ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o wybór łowiska, no to w późniejszym etapie gry, kiedy to już tak naprawdę mamy poziom, sprzęt i, i odpowiednią ilość kasy, no to, to tutaj tak naprawdę mamy szerokie pole do popisu. Aczkolwiek jeśli chodzi o początek, jak widzicie, mam dopiero osiemnasty poziom, także, także no powiedzmy sobie, no już jaki, jakiś progres mam, ale, ale no i tak trzeba się zastanowić, czy opłaca się na dany akwen się wybierać, a to z jednego prostego powodu. Ja mam siatkę, do której mogę wsadzić dwanaście kilogramów ryb, tak? Koszt podróży na Skalne Jezioro kosztuje dwa tysiące, tak? Sam koszt podróży. Plus do tego trzeba kupić licencję, która kosztuje sześćset za dzień, jeżeli mówimy o licencji, yy, licencji zaawansowanej, tak? Yy, więc łącznie na, jakby na samą podróż, na samo wejście wydajemy dwa tysiące sześćset, tak? Ogólnie rzecz biorąc, bardzo trudno, ale to naprawdę bardzo trudno jest osiągnąć taki wynik, tak, przy tak małej siatce jak, jak dwanaście kilo, już abstrahując od tego, że, że do chyba, chyba do piętnastego poziomu miałem siatkę siedmiokilową, więc tak naprawdę na pełnej siatce, no to zarabiałem na przykład tam tysiąc parę yy, tysięcy, więc i tak byłem w plecy na, na wypadzie. Zdarzało mi się tak, że, że dobijałem tam na przykład do, do nie wiem, do dwóch tysięcy, czy, czy nawet miałem ponad dwa, czy jakiś, jakiś quest mi wskoczył, tak, i jakby wykraczałem ponad te koszty podróży, ale z reguły to wygląda tak, że na tych początkowych y, poziomach no to możemy być stratni na takim, na takim wypadzie. No i, i kolejna sprawa, że też musimy wziąć pod uwagę, że musimy mieć odpowiedni sprzęt, czy też przynęty, tak? Więc jeżeli łapiecie na przynęty naturalne, plus do tego jakąś zanętę chcecie użyć, tak, no to, to i zanętę trzeba kupić i, i przynęty, tak więc no trzeba to rozważyć, tak, na, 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 na ile i kiedy tak naprawdę nam się opłaca na dany akwen, na dany akwen się wybrać. Dobra. Czyli tutaj tak naprawdę mamy omówiony ten interfejs podstawowy. Wchodzimy do ekwipunku. W ekwipunku mamy tutaj podział na poszczególne sekcje, tak? Czyli mamy tak, mamy siebie, tak? Mamy, mamy swojego wędkarza pokazanego z wyposażeniem, w którym, które aktualnie posiadamy, i następne zakładki to są wędki, tak? Ilość wędek, jakie możemy modyfikować, jakie możemy składać, zależy od tego, jaką macie torbę, tak? No ja akurat mam torbę na trzy wędki, więc mam taki zestaw, dwie wędki gruntowe, tutaj takie pikerki, jednego dwa, cztery długości, drugiego mam trzy metry, tak? Także ta jest trochę słabsza, ta jest mocniejsza i do tego mam spinning, tak? Czyli tak naprawdę taki zestaw, na jaki ja najbardziej lubię, lubię sobie poławiać. Tutaj mamy potem yy, yy, przepisy na zanęty, także możemy tworzyć, dodawać składniki, atraktory i inne dziwne rzeczy i tworzyć swój, swój przepis zanętowy. Yy, także tak by to wyglądało. Yy, no i następne zakładki to jest tak, plecak. To ile możemy ze sobą zabrać, to zależy tak naprawdę od ilości ym, dodatków, które mamy yy, pokupowane, pozakładane. Czyli widzimy, że na przykład kamizelka pozwala nam yy, zabrać pięć przynęt plus żyłkę, taka tutaj skrzyneczka, torba pozwala na trzy przynęty, jedną żyłkę, tak? Tak więc ogólnie rzecz biorąc yy, taki no, zestaw jeszcze powiedzmy sobie no, dość podstawowy. No ale jak widzicie, ale jak widzicie tutaj już tego, tego sprzętu mam trochę więcej niż, niż na początku gry, tak? Czyli zaczynając od tych pierwszego czy kolejnych, yy, kolejnych yy, poziomów, tak? Yy, następne zakładki to jest to, co mamy yy, w swojej bazie w domu, tak? I tutaj tak naprawdę mamy wszystko to, co mamy kupione, co jest na naszym wyposażeniu, ale czego nie możemy ze sobą zabrać, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, jak szykujemy się na, na wypad na ryby, no to zakładamy sobie jakieś, jakiś akwen, tak? Dobieramy jakiś, wybieramy jakiś akwen, dobieramy do tego, do tego wypadu jakiś zestaw wyposażenia, tak? Ten zestaw przenosimy, trzymając go i przenosząc, tutaj sobie możemy przenosić, tu przekładać, tak? Także, także ogólnie rzecz biorąc, ogólnie rzecz biorąc, no jest to powiedzmy sobie intuicyjne, tak? Potem mamy, potem mamy specjalne przedmioty, tak? Których aktualnie, aktualnie nie mam. Mamy zestawy, wy teraz tego nie widzicie, bo mam jakby moja buźka zasłania, ale mamy tak, mamy specjalne, specjalne, mamy zestawy, które mamy stworzone, także tutaj możemy sobie tworzyć zestawy, czyli na przykład no ja wędki mam, ja wędki mam złożone, ale mogę sobie na przykład zrobić wędkę spławikową, tak, czyli robię sobie, tworzę sobie jakiś, jakiś zestaw i go sobie mogę tutaj przenieść do, do tego swojego, do tej listy zestawów, które, które mamy, które mamy stworzone, tak? Także tak by to, tak by to wyglądało. I następnie mamy licencję, tak? Tutaj w licencjach yy, mamy wszystkie licencje, które mamy wykupione, tak? Czyli jeżeli macie licencje na przykład dożywotnie kupione, albo yy, jakieś terminowe, które sobie wykupuj-, wykupujecie na dzień, trzy, czy, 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 czy dłuższy okres czasu, to tutaj je wszystkie widzicie z datą w czasie rzeczywistym. Czyli tutaj widzicie, jeżeli kupiłem sobie tą licencję zaawansowaną yy, w, w Teksasie, to jest właśnie ta, ta, to co Wam pokazywałem, tą samotną, samotną gwiazdę, tak, Teksas, to widzimy ją w ekwipunku pod zakładką licencję. I tutaj mamy, ona jest ważna do dwunastego września, do godziny dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć, czyli o dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć dzisiaj taką jednodniówkę kupiłem i do jutra do dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć ona jest, ona jest ważna. Następnie mamy sklep. Sklep mamy podzielony na w, taką, powiedzmy sobie, zakładkę główną, gdzie możecie sobie wchodzić, na przykład tutaj jakieś macie premium zestawy, tak, możecie zobaczyć sobie kołowrotki, dodatki, także tutaj sobie przeglądacie, co Was interesuje. Natomiast jeżeli chcecie coś konkretnego kupić, tak, na przykład potrzebujecie żyłki kołowrotka, to tu sobie do góry wybieracie. Wchodzicie na przykład na wędki, wybieracie sobie, możecie albo wejść na wszystkie wędki, tutaj macie filtr, albo na przykład, nie wiem, potrzebujecie federka, no to wchodzicie sobie na federowej, tutaj możecie sobie filtrować i, i wybierać. I to samo się, i to samo się tyczy yy, jakby pozostałych elementów wyposażenia, tak? Mamy przynęty sztuczne, mamy przynęty, przynęty naturalne, także to wszystko tutaj jest łodzie, licencje, tak, licencje można tutaj stąd, jeżeli wiemy, jaką chcemy kupić, to możemy sobie bezpośrednio ze sklepu yy, zakupić. No, usługi, rozbuduj magazyn, sloty na zestawy, tak, czy inne tutaj yy, dziwne rzeczy, markery, boje, przepisy, tak, także to wszystko tutaj, tutaj można sobie yy, pokupować. No, no myślę, że sklep jakby nie wymaga jakiegoś dalszego omówienia, no z tym, że trzeba zwrócić uwagę na ceny w sklepie, czyli mamy tak naprawdę trzy, yy, trzy yy, typy płatności. Albo mamy zwykłą gotówkę, czyli tutaj jest jakby ta kasa, którą, którą widzimy tu przy tym pliku banknotów. Kolejny typ to są, to są tutaj te monety, tak? Czyli to jest jakby taka, taka waluta, waluta premium, powiedzmy sobie. I one tak naprawdę za questy, za czas grania dostajemy, także one się odnawiają, nie musimy tego, nie musimy tego kupować, wystarczy, że uzbieramy. I trzeci typ mamy, zaraz Wam tutaj pokażę, nie wiem czy, Może bardziej przy wędkach. No raz, dwa. O, i tutaj mamy trzeci typ. I to są, to są bitcoiny, czyli jak chcę kupić, tak, yy, a, to, to nawet nie bitcoiny, tylko żetony klubowe. To są bitcoiny, tutaj te, te złote. I, i te bitcoiny możemy też wymienić, czyli jeżeli mamy czterdzieści jeden, czterdzieści jeden bitcoinów, no to te czterdzieści jeden bitcoinów to jest około czterech, czterech tysięcy, tak? I tutaj sobie możemy zasilić, jeżeli nie potrzebujemy. No ja osobiście uważam, że nie warto wydawać bitcoinów na zasilenie, na, na, na dodanie kasy, jakby tej podstawowej, z tego względu, że niektóre przedmioty, szczególnie na tych początkowych poziomach, tak, tak na przykład jak mój osiemnasty, który nie, no nie jest jakiś, powiedzmy sobie, wielkim wyczynem, Yy, tak naprawdę, tak naprawdę ten osiemnasty poziom osiągnąłem w około trzy dni, ale powiedzmy sobie takiego intensywnego, intensywnego grania, ale na przykład za te bitcoiny, które tutaj mamy, yy, kupiłem sobie, yy, kupiłem sobie siatkę na ryby, która mnie tak naprawdę ograniczała. Początkowo mamy malutką siateczkę, która mieści tak naprawdę no jakąś tam, nie wiem, małą ilość, zaraz zobaczymy, ile ta siatka... Yy, a, chyba mam ją sprze-, nie, to ja miałem tą trzy kilogramy, czyli trzy kilogramy ryby mieści ta siatka podstawowa. Ja kupiłem sobie siatkę, która... A czy to był ciężar pojedynczej ryby? Tak, siedem kilo, tak. Początkowo, początkowo sobie kupiłem siatkę siedmiokilową. Ta podstawowa, ona chyba miała trzy kilogramy, które się mieściły. Także tą trzykilogramową sobie kupiłem, znaczy siedmiokilogramową sobie kupiłem, yy, ale i tak to siedem kilogramów okazało się no dużym ograniczeniem, a szczególnie, a szczególnie przy wypadach na takie akweny jak na przykład skalne jezioro, tak? No to tak naprawdę nie byłem w stanie odrobić kosztów, kosztów podróży, to było całkowicie niemożliwe, nawet jak dwa dni z rzędu łapałem, to, to nie odrobiłem, to i tak byłem stratny na, na kosztach podróży i zakupionej licencji tej zaawansowanej. Także no te, te siateczki akurat, te mówię, akurat teraz ja sobie mogę tutaj kupić, tą po, po, posiadam, ona kosztuje dwa tysiące, ale do pewnego momentu ona tak jak tutaj była do kupienia tylko i wyłącznie za, za bitcoinem. Następnie mamy misję. Misje dają nam dodatkowe jakby nagrody za wykonanie. I tutaj na przykład widzimy, tak, mamy w jakąś tam sobie eksplorację mieliśmy zrobić, tak? I mamy listę zadań, które musieliśmy wykonać, czyli jedź do jeziora, złów taką rybę, złów taką, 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 tak? I jak te questy wykonamy, dostajemy jeden bitcoin plus do tego tysiąc trzysta gotówki, tak? No i do tego odblokowuje nam się haczyk, akurat w tym przypadku numer jeden łamane na zero, tak? Czyli taki powiedzmy sobie no ciekawy, ciekawy haczyk, który jest nam potrzebny do łapania większych ryb, tak? I, i zminimalizowania prawdopodobieństwa, że złapią nam się na ten haczyk malutkie rybki, tak? No i tak po kolei możemy sobie tutaj robić, widzimy, widzimy jakie mamy, jakie mamy zadania do wykonania. One się dzielą, jakby te misje się dzielą na kilka y, punktów, tak? Na, na, na kilka podpunktów, tak? Czyli mamy tak zbadać, opanowanie, tak? No i tutaj tak naprawdę za poszczególne osiągnięcia dostajemy nagrody i kasę. To samo się tyczy zbierania, tak? Yy, czyli jak połapiemy jakieś, jakieś ryby, tak? No nie wiem, czy tutaj coś akurat mi się... O, tutaj na przykład złów, brązowa muszla, tak? No to złowiłem brązowa muszla. Niektóre, niektóre questy, te, te, te zbieractwa wymagają od nas włożenia yy, jakiegoś złapanego przedmiotu czy ryby do... No rybę no to z reguły no wrzucamy, wrzucamy do siatki, ale na przykład jak z, o, wodorosty, widzicie? I tutaj teraz tak, z, yy, ciemny glewnik, glewnik, tak? Ja tego glewnika, yy, lilię wodną i tak dalej złowiłem, tak? Ale no w momencie, kiedy to poławiałem, to nie zwróciłem uwagi na to, że jest na to quest i nie wrzucałem do plecaka, tak? Także warto na przykład jak złapiecie jakieś takie rzeczy, które tutaj sobie widzicie, no to, to warto, albo jeszcze nie widzicie, bo, bo te questy one się pojawiają z czasem. Yy, one się uzupełniają przy danym, przy osiągnięciu danego poziomu, więc na początku tyle tego nie macie, to się w międzyczasie jakby aktualizuje. I jak będziecie mieli na przykład w domu taką yy, roślinkę, to Wam się od razu zaliczy i wtedy ją możecie sobie wyrzucić, tak? Yy, następnie mamy questy związane z yy, rybnymi potworami, tak? I tutaj na przykład ja zrobiłem tylko jedną na leśnej wili. Yy, był quest na szczupaki, czyli trzeba pięć szczupaków złapać poniżej pięciuset gram, tak? I za to dostajemy sobie taką blachę, tak? Czy nie wiem, czy, czy, czy co to jest, no wygląda jak blacha, tak? No i też za to dostajecie expa i, i, i kasę, tak? Tutaj mamy początkowe, także pierwsze kroki, jak to przejdziecie, tutaj te wszystkie jakby rzeczy, to, to też dostajecie, możecie sobie fluorokarbon kupić i tam powiedzmy sobie jakieś, jakąś, jakiś minimalny przypływ gotówki, który powiedzmy sobie, no bardziej chodzi o to, żeby tego questa zrobić, a, a jakby to nam no niewiele pomaga, tak? Jeden bitcoin i sto dolarów, no to sto dolarów, sto gotówki, tak? Bo nie wiadomo, czy to dolary. Więc, to jest, więc taką stówkę to zarobicie przy jednej ryby, rybie na, na samotnej gwieździe, tak? No potem tutaj mamy sporty, jak szukacie jakichś za, zawodów, tak chcielibyście w zawodach, czy turniejach, czy jakieś tam hale sławy przeglądać, no to, to sobie tutaj możecie, możecie poprzeglądać, możecie yy, prawdopodobnie yy, dołączyć, jeżeli jest aktywne. Yy, Nie wiem, jeszcze tego nigdy nie robiłem, także tutaj nie będę się, nie będę się wypowiadał. Następnie mamy kluby, tak? Yy, możecie z-, ym, w pewnym, yy, na pewnym etapie, nie wiem przy jakim yy, poziomie, yy, który osiągnęliście, przy jakim levelu, ale tutaj akurat no, znajomy otworzył nasz klub, tak, jesteśmy w klubie, on jest prezesem, ja jestem wiceprezesem, tak. I co fajne, jeżeli należycie do klubu, to poza tym, że nad waszą głową, jak jesteście na łowisku, macie taki obrazek, jaki sobie wybierzecie i nazwę waszego klubu, tak, nad waszym nickiem, to możecie się, możecie się wymieniać przedmiotami, tak? I na przykład, nie wiem, ja poprosiłem o groszek, tak, i Szaszka wysłał mi groszek, tak, no i groszek, groszek dostałem, mogłem sobie po, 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 połowić na niego. Tutaj kolejne osoby też poprosiły o jakieś elementy wyposażenia, czy, czy przynęty, no tutaj bardziej o prośbę chyba można, o, o przynętę można, tak, bo tu mamy przynęty żywe, owady, tak, także możemy prosić o, o przynęty. Natomiast w grze można też się wymieniać, można dostawać prezenty, tak, ktoś może wam coś, coś przekazać. No ja na przykład dostałem masę fajerwerków, nie? Także mam fajerwerków, mam pełno i takie prezenty mi <laughs> moi współtowarzysze podróży yy, przekazali, tak? No i tutaj następna zakładka to jest premium, tak? Czyli możecie sobie kupić jakiś, jakiś zestaw, jakieś poszczególne yy, elementy, które, które czy, czy, czy pakiety, które no, kupujemy już niestety za prawdziwą kasę. Także tak to wygląda. Potem tutaj mamy nasze, jak klikniemy na siebie, mamy swój profil, nazwa, możemy zmienić wygląd postaci, mamy doświadczenie, ile ryb złowionych, tak, jakie pospolite, medalowe, unikaty, macie listę, macie listę wszystkich jakby wartych uwagi ryb, które, które złapaliście, czyli tak zwana grupa rekordowa, dwadzieścia pięć ryb największych, jakie wam się udało złapać. Akurat w moim przypadku szału nie ma, największy to był jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć kilograma pstrąg tęczowy na skalnym jeziorze na małe żywce. Także tu wam całe takie, powiedzmy sobie, statystyki waszych, waszych podróży, jakby ten, ten, ta zakładka profilowa pokazuje. Następnie mamy tablicę liderów, tak, i tutaj mamy podział na globalne, na zawody, na ryby, tak, także tutaj możecie sobie jakby przejrzeć, no, kto przoduje w rankingu, w rankingu ogólnym. No i następnie macie waszych znajomych, wspólne wędkowanie, czyli tutaj macie takie, powiedzmy sobie, opcje multiplayer. Możecie sobie utworzyć, utworzyć jakiś pokój, tak, zaprosić znajomych, tak, przyjąć zaproszenie od znajomych. Także tak to fizycznie wygląda. W ustawieniach jedna ważna rzecz, którą naprawdę polecam zrobić.
Nic innego tak naprawdę nie musicie zmieniać. No, sterowanie jest, powiedzmy sobie, bardzo proste, nie wymaga jakiegoś, jakiejś, jakiejś wielkiej ingerencji, ale jak wejdziecie w ustawienia, zmieńcie sobie wskaźnik obciążenia na rozszerzony. A przynajmniej na, na pewnym etapie waszej gry, jak już trochę ogarniecie jakby podstawy, nauczycie się te ryby łapać i, i, i już tak powiedzmy sobie trochę po, po, poważniej będziecie chcieli do gry podchodzić, to zmieńcie na rozszerzony. Jest to bardzo ważne z jednego prostego, z jednego prostego powodu. Jak kupujecie zestaw, na który chcecie łapać większe ryby, aniżeli te podstawowe dwustugramowe, stupięćdziesięciogramowe, yy, czy nawet kilkusetgramowe potwory, yy, tylko będziecie jakby się nastawiać na, na większe osobniki, nawet powiedzmy sobie takie osiemset dziewięćset gram kilogram, tak? Yy, to już to prowadzenie ryby się trochę zmienia. To już nie będzie tak, że, że tylko przytrzymacie sobie klawisz myszy i, i, i ryba sama do Was dopłynie, tylko bardzo często zdarza się, że na przykład ryba albo wpłynie w jakieś zaczepy, albo pod, pod yy, jakiś pomościk, tak, czy, czy po prostu tak jak na przykład macie na skalnym jeziorze, yy, ryba wyskakuje, tak, pstrągi, pstrągi cały czas wyskakują z wody i, i jakby bardzo obciążają wasz zestaw, na który próbujecie je złapać. No dwa są bardzo silne. No, samo się tyczy też większej ryby karpia, tak, czy, czy, yy, czy nawet szczupaka, tak, który też jest bardzo waleczny. Także przy układzie tym zaawansowanym, no to widzicie tak naprawdę, co się dzieje z poszczególnymi elementami waszego sprzętu, z żyłką, z przyponem, z kołowrotkiem, czy z samą wędką. I wtedy wiecie, czy, czy możecie ciągnąć na ostro, czy, czy raczej bardziej delikatnie. No i, i czy w ogóle jesteście w stanie rybę wyciągnąć, czy może za chwilę wam się zestaw zerwie. Także, także no jest to bardzo, bardzo, bardzo pomocne przy takim, powiedzmy sobie, poważniejszym podejściu do, do gry, tak? Także no to tyle mamy tytułem takiego, takiej podstawy wprowadzenia. No i zapraszam na następne tutoriale, na następne poradniki, przy których będziemy kolejno omawiać poszczególne aspekty gry, poszczególne elementy wyposażenia, czy ogólnie samą, sam sposób łapania ryb i to, jak się zachować nad wodą, jak prowadzić, gdzie rzucać i, i jak tak naprawdę ta gra wygląda i czego się można spodziewać. Także dzięki wielkie, pozdrawiam Was, widzowie drodzy, i do zobaczenia.